Właśnie to pytanie, które pozostało, kto to zrobił, dlaczego to zrobił. Ali Ağca był wykonawcą jakiegoś dziwnego, tajemniczego planu. Wiemy, że wtedy wszystkie te ślady prowadziły do ambasady bułgarskiej, że był tam w to zaangażowany Antonow, który był przedstawicielem linii lotniczych bułgarskich w Rzymie. Był proces w Rzymie, również i u nas w Polsce. IPN prowadził śledztwo w sprawie zamachu na Ojca Świętego.
No kiedy ujmowała go policja, to on też krzyczał tylko ja, tylko ja, że no niby to miało wskazywać na to, że nikt jakoś nie był zleceniodawcą, że jakby robił to od siebie, tak?
Ali Ağca wiele razy zmieniał zeznania. Widać było wyraźnie, że to był człowiek, który był przygotowany do tej misji. Udawał też niepoczytalnego, licząc na to, że sąd w ten sposób potraktuje go łagodniej, ale wiemy, że Ojciec Święty też odwiedził sprawcę zamachu na jego życie w więzieniu Rebibbia w Rzymie, rozmawiał z Ali Ağcą od księdza kardynała Dziwisza. Dowiedzieliśmy się, że nie przeprosił Ojca Świętego, tylko się pytał, dlaczego, jak on żyje, dlaczego Ojciec Święty przeżył. I właśnie tutaj zaczyna się, powiedziałbym, ten wymiar taki duchowy, eklezjalny tego zamachu, bo tajemnica fatimska w 1917 roku, 13 maja, po raz pierwszy Matka Boża objawiła się dzieciom w Cova da Iria, w Dolinie Pokoju, i Matka Boża w kolejnych objawieniach przekazała dzieciom tajemnice, trzy te wielkie tajemnice. Tajemnice o tym, że będzie straszna wojna, że Rosja się nawróci i ten trzeci sekret fatimski, o którym różnie mówiono. Dzieci fatimskie, szczególnie siostra Łucja, spisała te przeżycia swoje i przekazała Ojcu Świętemu. Jeszcze wtedy właśnie biskup przekazał, biskup Fatimy zawiózł do Watykanu. Natomiast wszyscy się pytali, co to znaczy, czym jest ta trzecia tajemnica. Okazuje się, że w tej trzeciej tajemnicy była wizja biskupa ubranego w białej szacie, który upadał. Jednak Matka Boża osłoniła Ojca Świętego. Jan Paweł II po tym zamachu udał się też do Fatimy, żeby podziękować Matce Bożej. Zabrał też ze sobą kulę, którą został ugodzony, którą zostało ugodzone jego ciało. To też niezwykłe, że ta kula nie zabiła Ojca Świętego, nie zniszczyła żadnego istotnego organu. Przeszła tuż obok tej głównej arterii, która od serca biegnie wzdłuż ludzkiego ciała. No jakoś tak i potem Jan Paweł II zinterpretował to, że jakaś ręka prowadziła tą kulę, a ten płaszcz, maryjny płaszcz, który osłonił go, bo przecież to tuż, tuż, to zawołanie Ojca Świętego Jana Pawła II No, dzisiaj z perspektywy czasu patrzymy na to wydarzenie, dziękując Bogu za Jana Pawła II, bo jednak to był przecież początek pontyfikatu i dopiero kolejne lata pokazały, na czym polega misja Jana Pawła II. Jedna, druga, trzecia podróż do ojczyzny, do Polski, upadek komunizmu. To właśnie ta misja.
Ojciec Święty też, gdy wspomina o tym zamachu w książce Pamięć i Tożsamość, mówi, że myślę, że był on, ten zamach, jedną z ostatnich konwulsji dwudziestowiecznych ideologii przemocy. Przemoc propagował faszyzm, hitleryzm, przemoc propagował również komunizm.
XX wiek to rzeczywiście wiek strasznych totalitaryzmów. My więcej mówimy o narodowym socjalizmie, o hitleryzmie, o nazizmie, o II wojnie światowej, o obozach koncentracyjnych, o milionach ludzi, którzy zginęli w czasie II wojny światowej, z taką nieśmiałością pewną, ale jednak dzisiaj mówi się o męczennikach komunizmu, o tym strasznym spustoszeniu, jakie spowodował komunizm w Rosji. Przecież zginęło tam, jak się ocenia, około 70 milionów ludzi, ale też komunizm w krajach tych, które Rosja sowiecka podbiła, Związek Radziecki podbił. To wszystko razem jest tą wielką historią, w której uczestniczył Jan Paweł II, Piotr naszych czasów, i my razem z nim uczestniczyliśmy. I dzisiaj właśnie interpretujemy to liturgiczne wspomnienie Matki Bożej Fatimskiej. Tutaj trzeba dodać, to Jan Paweł II wprowadził w 2004 roku do kalendarza to liturgiczne wspomnienie Matki Bożej Fatimskiej. To on beatyfikował dzieci fatimskie, Hiacyntę i Franciszka. Łucja jeszcze żyła wtedy. Jan Paweł II stał się takim, powiedziałbym, wykonawcą testamentu Matki Bożej, bo Matka Boża zostawiła tam w Fatimie taki wyraźny testament: modlić się na różańcu, zaufać całkowicie Bogu, On jest obecny w tych różnych wydarzeniach historycznych. Przecież objawienia fatimskie miały miejsce od maja do października 1917 roku, a potem dopiero przyszła straszna rewolucja październikowa. Komunizm, ten czerwony smok, apokaliptyczny smok, wydał potworne owoce swojego działania. Pochłonął tym ogniem 1/3 czy nawet więcej kuli ziemskiej. I dzisiaj z perspektywy czasu widzimy, że jednak ostatnie słowo należy do Chrystusa i do tych, którzy stają przy Chrystusie, a Maryja jest takim znakiem tego zaufania, tej obecności. Kiedy Jan Paweł II był w Fatimie, dziękował Matce Bożej za tą jej interwencję, za jej obecność, ale jednocześnie jakby chciał nam wszystkim powiedzieć, że tą drogą maryjnego zaufania trzeba iść, że nie należy się wycofywać, że nie wolno się cofać.
Księże profesorze, my też przygotowujemy się do setnej rocznicy objawień Matki Bożej w Fatimie. Jak ksiądz profesor wspomniał, rok 2017. Dziś też pani premier Beata Szydło złożyła kwiaty przy grobie Jana Pawła II. Tuż przed audiencją u papieża Franciszka w mszy świętej też uczestniczyła, bo prowadzone są rozmowy, tak, to takie można powiedzieć już bardzo bliskie zaproszenie, kolejny raz podtrzymanie tego i pragnienia przyjęcia Ojca Świętego w Polsce podczas Światowych Dni Młodzieży, które mają odbywać się w Krakowie od 27 do 31 lipca. Ojciec Święty ma być. Błogosławieni miłosierdzia, albo oni miłosierdzia dostąpią. To też hasło tegorocznych Światowych Dni Młodzieży akurat w Krakowie, w Polsce.
Tak, rzeczywiście i to jest też taka wielka radość, że pani premier Beata Szydło jest dzisiaj właśnie 13 maja u Ojca Świętego Franciszka. To można powiedzieć zbieg okoliczności, ale my odczytujemy te wszystkie różne przypadki w kontekście naszej wiary. Właśnie Polska, która dała szczególne świadectwo wierności Chrystusowi. Tu przecież zaczęły się te przemiany dokonywać w pierwszy kraj komunistyczny, pielgrzymka Ojca Świętego w 1979, potem Solidarność, potem dopiero jeszcze trochę trzeba było zaczekać, 89 rok. My dzisiaj często mówimy upadek muru berlińskiego, ale zaczęło się wszystko właśnie od środka, od Warszawy, od Krakowa. I papież, który z Polski wyszedł, ten biały biskup, który upadł pod kulą zamachowca, ale podniósł się. Na pewno jest to rzecz bardzo wymowna i w tym kontekście odczytujemy też i Światowe Dni Młodzieży. Chcemy dać świadectwo wobec tej młodzieży, która przyjedzie z całego świata do Polski, odwagi. Ale to jest odwaga Jana Pawła II, kiedy inicjował Światowe Dni Młodzieży. Byli też sceptycy, którzy mówili, to się nie uda, to nie ma sensu. To były przecież lata 84, 85 rok jeszcze ubiegłego stulecia.
Ale Ojciec Święty mówił, trzeba pokonać wszystkie trudności, wszelkie przeciwności. Wtedy przecież jeszcze pamiętajmy, świat był podzielony na te bloki. Dzisiaj są też napięcia, są różne napięcia, ale właśnie to świadectwo Jana Pawła II związane z tajemnicą fatimską i te wszystkie wydarzenia, które potem następowały po kolei, są takim wielkim umocnieniem również i naszej wiary. Dzisiaj, kiedy mówimy o różnych zagrożeniach, bo przecież widzieliśmy zamachy bombowe i w Paryżu, i w Belgii, i w Brukseli, i w Londynie, i w Madrycie. Myślę, że tym bardziej powinniśmy pamiętać o tym zwycięstwie, jakie przyszło przez Maryję, zwycięstwie Jana Pawła II i jego wielki pontyfikat. Takim jest dla nas umocnieniem i dodaniem jednocześnie odwagi. Myślę, że również i w takim wymiarze, tak ja to przynajmniej odczytuję, tych przemian, jakie się u nas w naszej ojczyźnie dokonują. To, że damy radę, że możemy zmieniać tą rzeczywistość i widzimy, że nie idzie to łatwo, że jest tyle protestów, jest tyle takich różnych wątpliwości, jakie się rodzą, ale jednak to zaufanie, które przekazuje nam Jan Paweł II, tyle razy przyjeżdżał do Polski, można powiedzieć, no cierpliwie czekał, aż w końcu przyszedł ten wielki, wielki przełom. Także ja tą tajemnicę fatimską wiązałbym też i z tymi wydarzeniami. No, po kolei różne kraje akceptują małżeństwa homoseksualne, związki homoseksualne. Polska jest takim wyjątkiem tu w tym względzie. Czy się nam uda? Ufam, wierzę w to i to dzisiejsze wspomnienie tajemnicy fatimskiej, zamachu na Ojca Świętego, objawień fatimskich jest takim przypomnieniem dla nas. Nie przypadkiem moim zdaniem pani premier Beata Szydło jest dzisiaj u Ojca Świętego Franciszka i zaprasza papieża Franciszka do Polski, żeby on też nie bał się i też wobec tych różnych głośni, jakie do niego dochodzą, żeby miał odwagę, żeby powtarzał to Jana Pawła II, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi.